Wizytę w Szczecinie ambasador Włoch zaczął od spotkania z wojewodą w jego gabinecie. Następnie zwiedził budynek Urzędu Wojewódzkiego. Później swoje kroki wojewoda i ambasador skierowali do Akademii Morskiej, by zobaczyć symulator.
Pan ambasador jest po raz pierwszy w Szczecinie i chcieliśmy pokazać jak najwięcej miejsc, które się ze Szczecinem i z naszym regionem kojarzą i wypromować te miejsca. Także dzisiaj mamy za sobą już krótką podróż Międzyodrzem. Pan ambasador widział stocznię, stocznię Gryfia, stocznię remontową. Widział też Międzyodrze. Piękne miejsca turystycznie również na Międzyodrzu.
Według słów wojewody ambasadorowi bardzo podobała się wizyta, szczególnie ta w Akademii Morskiej, ponieważ sam gość z Włoch jest fanem żeglarstwa i nie tylko.
Mocno się staramy. Nie chcemy, aby ambasadorowie widzieli Szczecin, region tylko z miejsc gabinetów, ładnych gabinetów naszych, ale również skorzystali z możliwości zobaczenia czegoś więcej. Stąd wizytujemy dzisiaj Akademię Morską.
Ambasador Szczecin odwiedził po raz pierwszy, ale miejmy nadzieję, że miasto spodobało mu się na tyle, że przyjedzie tu kolejny raz.